Najważniejszym punktem obrad ostatniej sesji było przyjęcie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Morawica. Warto dodać, że było to pierwsze posiedzenie morawickich rajców w nowym budynku Centrum Samorządowego w Morawicy. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego gminy Morawica głównie określa przeznaczenie terenu i zmiany jego zagospodarowania. W Morawicy przedmiotem planu głównie były zmiany przeznaczenia działek z rolnych na mieszkaniowe lub produkcyjne. Uchwalenie planu to z całą pewnością dobra wiadomość dla mieszkańców gminy. Teraz wielu z nich będzie mogło postawić nowe domy na terenach, które do tej pory nie były do tego przeznaczone. Dlaczego uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego jest tak ważne dla gminy?
No jest bardzo ważne, dlatego że stwarza nowe możliwości do zabudowy, zarówno zabudowy mieszkaniowej, zabudowy przemysłowej, jak również <clears throat> ma duży wpływ na zrównoważony rozwój gminy, dlatego że nowy plan zagospodarowania przestrzennego, czy te zmiany powodują nie tylko zwiększenie możliwości zabudowy, ale również chronią pewne tereny. Chronią tereny, gdzie jest obszar Natura 2000, czy chronią tereny takie cenne turystycznie. No więc jest to niezwykle ważne dla nas.
Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego został ustanowiony na terenie 12,5 tysiąca hektarów. W czasie jego uchwalania uwzględniono ponad 800 wniosków od mieszkańców o zmianę przeznaczenia terenu.
Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego określa przeznaczenie terenu i zasady zagospodarowania tego terenu. No tutaj u Państwa w większości przedmiotem planu były zmiany przeznaczenia działek z rolnych na mieszkaniowe lub produkcyjne, w zależności od tego, gdzie dana działka była położona. Przed zmianą miejscowego planu musieliśmy wykonać zmianę studium i to zostało uchwalone w 2012 roku. Trzeba jeszcze uwzględnić fakt, że jest bardzo długa procedura konieczna do tego, żeby zmianę miejscowego planu przeprowadzić.
Jakie są najbardziej istotne zmiany?
No, mamy bardzo intensywną zabudowę w północnej, centralnej części gminy. Tam, gdzie w obowiązującym planie była zabudowa wzdłuż dróg, w tej chwili umożliwia się realizację zabudowy w drugiej, w trzeciej linii od istniejących dróg. Też jest ograniczenie możliwości eksploatacji udokumentowanych złóż kopalin, ograniczenie dokumentowania dalszych złóż i znaczne tereny w rejonie Na południe od Woli Morawickiej i od Morawicy terenów produkcyjnych, przemysłowych i usługowych. One są trochę związane z tym terenem specjalnej strefy ekonomicznej. No, plan przewiduje tutaj znaczne powiększenie tych terenów.
Podczas ostatniej sesji radni wyrazili również wolę do opracowania planu gospodarki niskoemisyjnej dla gminy. To dobra wiadomość dla tych, którzy planują uzyskiwać energię ze źródeł odnawialnych. Na ten cel gmina chce w najbliższym czasie pozyskać dofinansowania.
Wyrażenie woli do przystąpienia do opracowania planu gospodarki niskoemisyjnej skutkować będzie tym, że chcielibyśmy już w roku przyszłym uruchomić dofinansowania dla mieszkańców, dla właścicieli nieruchomości, na przykład do solarów, do ogniw fotowoltaicznych, jak również do zamiany pieców węglowych na piece gazowe.
Opracowanie planu gospodarki niskoemisyjnej przyczyni się do obniżenia emisji gazów cieplarnianych, zwiększenia udziału odnawialnych źródeł energii, podniesienia efektywności energetycznej oraz poprawy jakości powietrza. Warto przypomnieć, że zgodnie z przyjętym przez Unię Europejską w 2007 roku pakietem energetycznym Polska musi o 20% ograniczyć emisję dwutlenku węgla, o 20% zwiększyć efektywność energetyczną, a 15% energii uzyskiwać ze źródeł odnawialnych. Radni poparli zadanie polegające na opracowaniu planu gospodarki niskoemisyjnej. Pierwszemu posiedzeniu sesji Rady Gminy Morawica w nowym budynku Centrum Samorządowego bacznie przyglądali się uczniowie z zespołu szkół w Obicach.
No, skorzystaliśmy tutaj z okazji, kiedy było otwarcie to Centrum Samorządowego. No, z taką propozycją wyszedłem, aby uczniowie z gimnazjum przybyli też, obejrzeli urząd, a przy okazji uczestniczyli w zajęciach na sesji Rady. No, są to związane też również zagadnienia z wiedzą o społeczeństwie, która jest w klasie trzeciej gimnazjum. No i stąd taka właśnie możliwość.
Jak podkreślali uczniowie, to była dla nich prawdziwa lekcja samorządności. Dzisiejsza lekcja na żywo samorządności dobra była?
Bardzo. Mogliśmy się dowiedzieć, jakie plany realizuje nasza gmina.
Tak sobie wyobrażaliście posiedzenie sesji Rady Gminy? Pokryło się z wyobrażeniami?
Szczerze, no ja nigdy nie wiedziałem w ogóle, jak to wygląda, więc pierwszy raz jestem bardzo zadowolony pozytywnie.
Sesja tradycyjnie już zakończyła się interpelacjami, zapytaniami i wolnymi wnioskami obradujących. Warto dodać, że posiedzenie odbyło się po raz pierwszy w Centrum Samorządowym w Morawicy.